W dzisiejszym filmie przetestowaliśmy najlepsze sposoby na zarobek pieniędzy i to, co się stało, przerosło nasze wszelkie oczekiwania. To, co mogę jedynie powiedzieć we wstępie, to żebyście oglądali ten odcinek do samego końca oraz zostawili subskrypcję, ponieważ aż 98% oglądających ten odcinek mnie nie subskrybuje.
I witam was na Lowplayu. No dobra. No to zaczynamy od samego początku i jak najbardziej będziemy używać wszystkich metod na zarobek, jakie są najczęściej stosowane na naszej anarchii. Najpierw sobie odbierzemy zwyczajnego kita startowego od gracza, sobie go ubierzemy i pójdziemy sobie na strefę eventową.
Na samym początku rozpiszmy sobie nasze sposoby na zarobek. Strefa eventowa, na której wzbogacimy się poprzez zabijanie graczy oraz przez drop eventowych paczek.
Pójdziemy sobie na strefę eventową, proszę bardzo, i jesteśmy na strefie eventowej. Dobra, naszym celem będzie nafarmić najwięcej paczek, ile możemy. O kurde, o kurde, dobra, to jest anarchiczny ziomek, to z nim raczej nie mamy szans. O kurcze, felek. Zostaw mnie, zostaw mnie stary, proszę cię. Dobra, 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 nie no ile osób na diaksika się rzuca, nie?
Dobra, jest, mamy pierwszą paczkę.
Dobra, będziemy próbować aż do sukcesu. Trzeba pofarmić sobie te paczuszki. Dobra, jest, mamy pierwszą paczkę. Dobra, mamy drugą paczkę. Dobra, mamy dwie paczki. Postaramy się je otworzyć i liczyć na szczęście, że coś netherite'owego nam dropnie z paczek. Mamy trzecią, dobra. Patrz! Nie, nie zabijemy go. Nie, no i jakaś biała chmurka się na mnie fokusuje, co to jest? Patrz, jakśmy go dobili. No to otworzymy sobie te paczuszki, zobaczymy, co dropniemy. Najpierw zobaczymy, jaki jest w ogóle drop w nich. Możemy dropnąć parawany, full netherite'owy set, voucher na rangę VIP, to by było fajne. No i 16 wakacyjnych paczek. No i tam jakieś kluczyki, czeki, zmianki. Dobra, no to liczymy na szczęście i może ten voucher dropniemy, może nam się poszczęści. Okej, mamy zaczarowania przedmiotu, to jest bardzo fajnie. I co mamy dalej? Aha, bo my dwie naraz otworzyliśmy. Zostań tu. Nie, mamy fajerwerki i mamy 128 dolarów. Te fajerwerki nam są tak zbędne aktualnie. Dobra, czy jakiś fajny procent miecza? O kurde, no to ładnie.
Zakupiłem doładowanie 100 zł na swoim serwerze, przez co chciałem jednemu z Was oddać to doładowanie. Więc założyłem konkurs na naszym Discordzie serwerowym na 100 VPLN-ów i zapraszam, żebyście za darmo wzięli udział na kanale konkursy.
O, dobra, przyszło. Kupujemy sobie tak, na pewno rangę wakacyjną Sun na edycję całą wraz z kluczami. I to jest taki mały pakiecik. Mamy dwa wakacyjne klucze plus rangę Sun. No dobra, odbierzemy sobie na pewno rzeczy, które możemy sobie odebrać z przywilejów tej rangi. Okej, i zestaw VIP. No i mamy naprawdę bardzo mocne już rzeczy na sam start, nie? Naprawdę jest nieźle. Kolejne 50 zł sobie zostawimy na później. I co? Na samym początku sobie otworzymy, zrobimy mały opening, czyli skrzynię Rarebox. 16 dolarów. Strange'ik, okej. No tutaj to sobie przeskipujemy, bo tutaj raczej nic fajnego nam nie wydropi. Mamy Mystic Boxy i tutaj już możemy z animacją sobie otworzyć, bo tutaj jest szansa na coś już lepszego. Zaczarowania. Okej, zaczarowania całkiem spoko. I co mamy kolejnego? Niepodpalenie. Niepodpalenie, no to sobie założymy na hełm, jak będziemy mieli netherite'owy. Co kolejne?
Zaczarowania i kolejne Kupidyna. Dobra, powiem wam szczerze, że tragiczny ten drop jest. Dobra, leci low boxik i uwaga, uwaga. <laughs> Niepodpalenie. Jezus. Nie, naprawdę jest tragicznie. Nie no, tragiczny drop. Dobra, w końcu. Marchewkowa kusza, dobra. To już jest akurat dobry drop. Muszę przyznać, że tutaj to już fajnie dropnęło. I teraz idziemy sobie otworzyć najlepsze klucze, czyli klucze wakacyjne. Jakby tutaj dropnął nam Excalibur, to było niesamowite. Ale uwaga, czy nam dropnie Excalibur? Nie, nie. <laughs> Jest lipa fest. Dobra, lecimy. Proszę. Dropnij, dropnij. Proszę, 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 proszę. Nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć, nie? Może chociaż tutaj procenty oddadzą na mieczu. Zezmiankujemy sobie go. 27%, dobra. Dobra, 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 dobra. To akurat oddało. Zrobimy sobie miejsce w ekwipunku i otworzymy te wakacyjne paczki, dopóki nie zdobędziemy całego netherite'owego seta, ponieważ no, trzeba się jednak wyekspić, nie? Anarchiczny hełm, dobra, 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 dobra. Anarchiczne buty, pięknie. Check. 256 dolarów. Dobra, otwieram je wszystkie. Jest! Mamy voucher na rangę VIP. O kurde. Ej, dobra, to jest mocny opening. Tak szczerze, giga mocny opening to jest. Mystic Box, dobra, otwieramy wszystko. Także widzicie, tak naprawdę możemy się wyekspić tak naprawdę z normalnych paczek, nie? Jest! Kolejny voucher. Tak szczerze, to tak dropią te paczki, że to jest niesamowite. Już zarobiłem tutaj w ciul kasy. Tylko 40 tych paczek. To jest naprawdę OP. Musicie to skorzystać, dopóki możecie, bo naprawdę event wakacyjny, bez dwóch zdań, oddaje i to w ciul. Kolejne vouchery. Trzeba będzie zobaczyć, co mogę powystawić na rynku, bo mamy w ciul dobrych itemów. Naprawdę mamy w ciul dobrych itemów. Dobra, no sprzedamy te vouchery. Axel 404. Dobra, poszły wszystkie. Dodamy sobie kasę naszą zdobytą i sobie otworzymy te jeszcze kluczyki, które nam tutaj pozostały. Przeskipujemy je sobie, bo myślę, że tutaj raczej nie będzie nic niesamowitego. I co? I lecimy. Okej, mamy rózgę i mamy marchewkowy miecz. To jest całkiem spoko. To jest całkiem spoko drop. Dobra, wędka surferka. Dobra, tak szczerze, naprawdę mamy już całkiem spoko item jak na tyle czasu przegranego. No ale jednak kupiliśmy sobie doładowanie, to też trzeba sobie wbić w banie, nie? Weźmiemy sobie niepodpalenie i od razu sobie zrobimy lepszego seta. I idziemy sobie zenchantować u Kowala naszą banię na niepodpalenie. To nam się na pewno przyda na strefie eventowej. I tak sobie myślę, że mamy tyle zmianek, że możemy sobie przerolować do 30%, a resztę sobie sprzedać. Bo 30% to jest najwięcej. Dobra, nie dropło nam 40 zmianek. Całkiem, całkiem śmiesznie by powiedział. Dobra, 28% zostawiam to i resztę sobie zmianek sprzedaję. Zobaczymy, po ile chodzą takie zmianki. Okej, czyli mogę je sprzedać za 1764. Okej, dobra, no myślę, że to będzie spoko cena, jak najbardziej. I co? I się już przyszykujemy do wejścia na strefę eventową. Dobra, tak wygląda nasz ekwipunek do wejścia na strefę eventową. Myślę, że więcej rzeczy nam nie potrzeba. I zobaczmy, czy jeszcze w ogóle karnet możemy odebrać. Jeszcze nie możemy. Okej, musimy wbić sobie karnet w takim razie. To sobie pogramy i powbijamy jak najbardziej. Jakbyśmy zdropowali jakiegoś ziomka, chyba że po prostu pójdziemy pofarmić sobie zombiaki. Bo mając rangę Sun, czyli to, co właśnie zakupiliśmy, Mamy razy dwa drop, czyli mamy dwa razy większą szansę na dropnięcie paczki. Mam nadzieję, że to faktycznie usprawni nasze farmienie tych paczek, bo jednak Excalibur sam się nie zdobędzie. A co jakbyśmy wbili sobie na Discorda serwerowego i byśmy się z kimś steamowali? Tylko problem by był taki, że oni by raczej mnie poznali po głosie. Okej, i wejdziemy sobie na Discorda Lowplaya. I jesteśmy na Discordzie Lowplaya i sobie wejdziemy na głosowy. Zobaczymy, czy mnie poznają. Siemano, szukacie teamu?
No, można, można.
Dobra, no to bym chciał do was dołączyć, bo zaczynam dopiero grę. A jakie macie niki, gdzie jesteście? Ty to chodź się spotkamy może koło zamku, co ty na to? O kurde, <laughs> nie poszedłem tam.
Ojoj.
A jakiś gość mnie bije fulla na dwójkę. Ja mam za słaby miecz.
Ej, on się na mnie już, stary, oraj.
Orać, mówisz?
Nie mogę skakać.
Dobra, stary mnie też goni, nie? Ten na dwójkę mnie goni. Mamy lipę.
Weź napisz kropkę na czacie.
Mamy lipę. On ma speeda dwójkę, on ma chyba Sonika. Że mi bania nie padła.
Wyjebałem go do Wojta.
Dobra, postaramy się
Ale ja chcę jego itemy, ja chcę
Nie
ucieknąć.
jego itemy.
Postaramy się ucieknąć.
zabije, on się sam zabije.
Ci dać połowę?
Dobra, uciekłem czy nie? Ty chyba uciekłem. Dobra, zobaczymy. No co, Excalibur. Excalibur lub te wakacyjne paczki, one też są spoko, nie? Jakby ten totem łaskawienia dropnął. Mamy A na dwójkę bania. No nie jest to najgorszy drop. Dobra, jest taka lipa, że to jest jeszcze dwa klucze low. Może z nich dropnie coś lepszego. Wędka surferka i 512 dolarów. Może się do kogoś tepniemy. Do kogo mogę typa? Zaryzykujemy wszystkimi naszymi temami, ale może się będzie opłacało. Oby się nam opłacało to, nie? Bo będzie lipa, jeżeli zginiemy za pierwszym razem. Do mnie tepa Peneterak. Dobra, spróbuję. Mamy w razie czego chorusy. Dobra, powodzenia Soksonik. O kurde, dobra, jesteśmy w takim połowicznym Nemosie. Nie! Serio? Co? Aha, to jest wędzie, dobra. Bogdan, co tam? Masz DC? Dobra, czekajcie, dam mu moją nazwę. No chyba, żebyśmy go zdropowali. Nie, no dobra. Nie opłaca mi się go dropować. Może będziemy mieli fajnego teammate'a, który ogarnie. O, vouchery nam się sprzedały. Vouchery nam się sprzedały, no. O, Safcio! Do mnie niech się tepnie. Mamy szybko Nemosa tu zrobimy. Może go zabijemy. Dobra, tepnęliśmy go. Proszę, żeby on nie był jakiś wykokszony. Dobra, nice. Jest G. Ładnie Nemosa mu zrobiliśmy. No kurde, nie mogłem go w ogóle ten obudować, nie? Takie coś. Nie. On ucieknie nam, on nam ucieknie, nie? Lipa fest, mamy lipę fest. Chyba że go zepniemy, zepniemy go, proszę, proszę. Dobra, zginie, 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 zginie. No to da...
Ej, ogólnie to masz głos podobny do Saksonika, ci powiem.
Co? A kto to jest w ogóle?
No ten admin serweru.
A, no dobra. Bo chłopaki, przydałoby się tepnąć do jakiejś osoby i wy byście się tepnęli za mną, nie?
W sensie, ja mam taką propozycję, że ja im się tepał, obczają trapa, bo ja i tak jestem zjeb.
O. Nie, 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 tepajcie do mnie, tepajcie do mnie, tepajcie do mnie. Bogdan, bo tepa się do jakiegoś gościa właśnie. Znaczy, tepa mnie, akceptuję.
Przyjmij mnie.
Tepnę was, tepnąłem cię, tepnąłem cię, tepnąłem cię.
Ja nie zdążyłem.
To jest Nemos, Nemos Diament. Ty jesteś w Nemosie?
Ta, ale ja muszę sobie to wylać, nie? Bo mi to strasznie przeszkadza.
Klan trzeba założyć, żebyście się nie bili. Dobra, takie coś zrobię. Spokojnie, wy wyjdziemy stąd. Luzik.
Ale nie, wiem, mam pomysł.
Dobra, wyszedłem, ja już wyszedłem, ja już wyszedłem. Już ci pomagam.
A ja go biję, mam go.
Dobra, aha, dobra.
Oro mi, oro.
Weź go, obuduj, obuduj go, obuduj go, ja go biorę w łeby.
A to było pod ziemią?
Obuduj go, ja biorę go w łeby.
Tak, dobrze.
Czekaj, ty, leć!
Jak on w ogóle to szybko tak zrobił?
Nie wiem, on jest całkiem ogarnięty, nie? Patrz, jakiego loa ma.
No, ale serio, ogarnij.
Dead, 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 dead.
Ej, chodź szybko do endu.
Nic nie miał.
Kurna, antylogo.
Nic nie miał, nic nie miał.
Ej, trzeba do endu, bo tam jest nether typ full.
Mówisz? Dobra, ja mam tyloga i idziemy do endu.
Ja już jestem w endzie.
A tam cały czas chłop jest?
Go tu nie ma. O, jestem za tobą.
A gdzie ty jesteś, w endzie? A dobra, widzę, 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 idę tam. Są tu kolejni, są tu kolejni.
Ej, dobra, jest taki bot.
Wpycham ich. Luzik, luzik, luzik.
Czekaj, mnie też wpychasz. Ej, trzeba najpierw do klanu chyba dodać, nie? Bo to serio przeszkadza.
Luzik, luzik, luzik. Oni mnie zrzucili do trapa, ale się wydostanę. Wydostałem się.
Spoko, idę.
Wydostałem się, wydostałem się.
Weź? A ja i tak próbuję.
Ogarniam, luzik. Ty! Ty, tutaj ma full netherite'a, pomóżcie mi tutaj te dźwignię.
Moja rumska.
Full netherite.
No właśnie wiem, tylko że ja dedłem od niego, wywaliłem się.
A dobra.
Dasz se radę, czy nie?
Wiesz co? Chyba lipa. Żyję, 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 żyję.
To zolej.
Na mnie jest, biję się z nim. Nemosa mu robię.
Weź daj mi perły.
Zleciał! On altuje, on altuje. Ban, ban.
No wiem, bo wczoraj też altował.
Ban, altuje, altuje ban.
Ja go właśnie zgłosiłem i jeszcze nic nie przyszło.
Wiem, że altował.
On altuje i sobie wyrzuca itemy.
No mówię, taki
Jak to działa niby?
Ale wczoraj też przecież cały czas altował.
Dobra, on dostaje bana, nie? To jest ten netherite full, ten Bombarder Nexus. To ty?
Nie.
Dobra, biję się z nimi.
Będzie?
No, będzie. Wiesz co, jestem tam, gdzie są dźwignie.
A ja...
Patrz!
No jestem tu.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Rapuję, mam go w kratce. On przechodzi przez ściany.
A w jakim on jest secie?
Full diax. Ma chyba jakiś dobry miecz, bo tyle bije mi. No nic nie powiem, no. Zapomniałem, że nie gra na głównym koncie i nie wylecę elytrą. No i tak to się skończyło. Dobra, przejdźmy do kolejnego sposobu, którym jest zrobienie farmy ziemniaków, które dadzą nam zatrute ziemniaki. Idziemy RTP, idziemy RTP, nie? Proszę bardzo. I lecimy. Ciul, że słychać fantomy, które chcą nas zaatakować. Trzeba lecieć przed siebie. Trzeba lecieć przed siebie i trzeba atakować, tak? Idziemy zbudować największą farmę na tym serwerze. Pytanie jest, gdzie my ją zbudujemy? Wstępnie myślę, żeby je zbudować pod ziemią, lecz jest to troszkę ryzykowne. Także sobie postanowiłem, że połączę swoje pomysły, żeby to było trochę mniej ryzykowne i zbudujemy pod oceanem naszą farmę. I miejmy nadzieję, że cokolwiek z niej zarobimy. Trzeba zakryć po sobie wszystkie możliwe ślady. Dobra, i lecimy na sam dół. Będziemy robić farmę ziemniaków. Będzie to opłacalne, ponieważ pod slash sklep mamy na przykład sprzedaż przedmiotów i mamy na przykład tutaj ziemniaka, który jest, no, zatruty, przez co będziemy mogli całkiem nieźle zarobić. Kupimy sobie takich 10 sztuk na sam początek. Można zrobić tak naprawdę tutaj. Tutaj ślady zamurujemy i robimy naszą farmę. No nie gadaj, że teraz się dowiaduję, że nie można robić jakichś, nie wiem, ziemniaków, nie? Więcej wody, więcej wody, może oświetlić to trzeba. Skąd ja mam wiedzieć? Oświetlić, torcze, węgiel, torcze. Nie, no nie gadaj. Dobra, działa, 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 dobra. Jackpot. Dobra, póki te się sadzą, to sobie zrobimy miejsce na kolejne, bo i tak nie będę dokupywał ziemniaków, bo nam się to zwyczajnie nie opłaca. Zrobimy sobie skrzyneczkę i sobie zasadzimy resztę. No właśnie nie wiem, czy to już jest gotowe.
Nie, błagam, nie. Błagam, nie, nie, nie. Błagam, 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 nie, nie, nie. Stary, spokojnie, spokojnie. Czekaj, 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 stary. Proszę cię. Proszę cię, dogadamy się. Dogadamy się. Nie, no nie zabijaj mnie, on mi zniszczy wszystko. Dobra, nie wierzę. Nie wierzę, że znowu... Nie no, błagam cię, nie. Jaki niefart. Zrobiłem po prostu największą farmę na serwerze. I mnie to nie obchodzi. Będziemy ziemniakerami. Zrozumcie to. I co, mogę tu już sadzić ziemniaczki? Mogę! Mamy ziemniaczki. Jestem ciekaw, ile to będzie rosło. Powinno szybko, powinno dosyć szybko rosnąć to. Tak mi się zdaje. Raczej większego problemu z tym nie powinno być. Dobra, robimy tutaj timelapsika. Jak zrobię to tak razy 4, tak mi się zdaje. No, będzie dużo roboty z tym. Końcowo sama farma nie przyniosła mi zadowalających przychodów, więc postanowiłem, że tepnę się do ostatniej osoby i to, co z niej wyleciało, naprawdę mnie przerosło. Dobra, nieważne. Na razie walić tą farmę, widzowie. Postanowiłem, że się potepałem po prostu do ludzi najzwyczajniej. To weźmiemy sobie mieczyk i sobie przerolujemy, żeśmy jakkolwiek osobom bili procenty. Mamy 25%. No to nie jest najlepiej, ale jest okej. Nie będę dalej losował. Dobra, to tepniemy się do Alek Dalek. Alek Dalek 1. Dobra. O kur... Fulana. Dobra, mamy przewalone, nie? Co to jest za gość? Skąd ma... Nie, to jest full netherite. Ja mu w ogóle cokolwiek biję? Ja mu ledwo biję. No ja nie wiem, czy ja nie będę uciekał, bo jak on się wydostanie z tego trapa, to będę miał przewalone. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Ty, to jest taki nieogar. Proszę, proszę, zabijmy go, zabijmy go. Nie no, błagam, no niech on mi nie ucieknie tylko. To jest jakiś bot. <laughs> No, skąd on ma takie itemy niby? Przecież on ledwo się rusza. Okej. Nie wiem, co on kombinuje. On na slow fallingu mi nie daje. Nie mamy wody, mamy wodę. On zginie! Nie gadaj. Błagam. Błagam, proszę. Patrz! Nie. Co on polizał? Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. Czekajcie, skąd on miał taki item niby? Totem łaskawie, a wędka nie lota. Zaleczyły 30% obrażenia krytyczne, spowolnienie. Regeneracja, niepodpalenie. Plus 1, plus 1, plus 6, plus 4. Dobra, ja nie wiem, skąd on takie rzeczy miał, przysięgam. Że on się ledwo ruszał. Jakby myślę, że to jest warte z jakieś 100 tysięcy ten cały ekwipunek teraz? Dobra, czyli cel został wykonany. Oficjalnie. Dzięki za oglądanie.